Zobacz sobie to przed Mazurem buźka mrugająca okiem https www.youtube.com/watch ?v równa się warfi po podkreślenie q-m.
Dalej jest, ale już tego nie zrobię, nie wiem, nie da się tego naprawić. Czekajcie, tytuł dla Xwojra. Tytuł filmu dla Wojra, jaki by tutaj zrobić? Ty, może dlatego, że to Faki słucha muzykę i przebija, być może, nie wiem, chyba to muzykę słuchać w tle.
Jezu, ale to jak to?
To dlatego.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Yoshi, o nie.
Yoshio. 5 złotych.
Dobra.
To uczucie, kiedy wyjebali mnie z fandomu Dream SM, bo zgadzałam się z twoją opinią XDD.
Udało mi się wcześniej z pracy wyrwać, witam Mandzio i czat.
Dobra.
Oglądamy razem gołe babki. Jak to nie będziesz ze mną oglądać? Ja się wychowywałem na książkach profesora. To muszę się ubrać, bo może ten materiał będzie jeszcze gdzieś wykorzystany.
Hej, miśki!
No cześć, misiaczku, cześć. <laughs> No chyba, że są rodzice, którzy mówią, rozbierz się. Kolejna gnida, która potrafi nagrywać w tych czasach, mówi coś o mnie. Ale jeżeli ja chcę, to powiedz mi, dlaczego nie ma jaj? Mandzio, jesteś wielkim youtuberem, nie masz, chłopie, jaj? Kozak w necie.
Nie spotkam się z tobą, panie Marcinie, dlatego, że pan jest dużo poniżej mojego poziomu i wartości mojego czasu.
Więc Zebo się zna z Mandziem, ustalili, kto ma jak nagrywać, czyli że Mandzio powiedział, że Zebo, żeby nagrał, bo wiedzieli, że ja dzisiaj będę puszczać. I Zebo wiedział, że tam będzie też odpowiedź na jego. Mandzio namówił Zebo do tego, żeby nagrał film, bo wiedział, że ja dzisiaj będę puszczał.
Tak się składa, że jest pan obserwowany. Halo, dlaczego reszty nie puściłeś? <laughs> O Boże, dobra.